Cześć wszystkim, Beata Kowalska, Powrót do natury. Przychodzę dzisiaj do Was z ofertą treningu personalnego szytego na miarę. Do kogo jest dedykowany taki trening personalny? Jeśli borykasz się z nadwagą lub otyłością, cierpisz na zaburzenia odżywiania, kompulsywnie się objadasz bądź zajadasz stres, albo gdy żyjąc w przewlekłym stresie nie potrafisz zarządzać swoimi emocjami, sięgasz wtedy po używki i słodycze, zajadasz śmieciowe jedzenie. To wszystko sprawia, że dokuczają Ci choroby i różne dysfunkcje w ciele. Jesteś niezadowolona z obrazu swojego ciała, żyjesz w ciągłej frustracji, ale sama nie potrafisz wyjść z tego błędnego koła. Zapraszam Cię do treningu personalnego uszytego na Twoją miarę. Co ja daję w takim treningu personalnym? Analizuję Twój przypadek zdrowotny, układam dla Ciebie dietę celowaną, uczę Cię wizualizacji posiłków, nie katujesz się liczeniem kalorii. Spotykamy się na sesjach online, ogarniamy zaburzenia odżywiania, dysfunkcje zdrowotne, przeprogramowujemy przekonania w Twojej podświadomości, które odbierają Ci możliwość tak zwanego pełnego rozkwitu. Będziemy razem tańczyć sesję tańca terapeutycznego, a Ty zgubisz tłuszcz, pozbędziesz się stresu, zyskasz zdrowie, odporność i piękno. Daję Ci dziesięć godzin dyspozycji przez miesiąc. Jeśli zdecydujesz się na trening personalny szyty na Twoją miarę, oczekuję od Ciebie. Otwierasz się na współpracę, regularnie spotykasz się ze mną na łączach, odrabiasz zadanie domowe, płacisz dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, po miesiącu współpracy najpóźniej jesteś mega wdzięczna. Po zakończeniu treningu już sama kreujesz zdrowie i życie, a potem już tylko kwitniesz. Beata Kowalska, psychodietetyk, trener tańca terapeutycznego, psychoterapeuta zaburzeń odżywiania i obrazu własnego ciała. Znajdziesz mnie na w w w kropka powrót do natury kropka net lub dzwoniąc pod numer telefonu siedemset trzydzieści trzy siedemset siedem zero pięćdziesiąt dwa. Zapraszam Cię serdecznie do współpracy.